Ponad 600 tysięcy złotych kosztował remont ulicy Bolesława Śmiałego. To pierwsza ukończona inwestycja drogowa na tym osiedlu w tej kadencji. Będą kolejne.
Dzisiaj odbieramy ulicę Bolesława Śmiałego na osiedlu Piastów. Został wykonany tutaj remont drogi, która czekała na ten remont ponad 30 lat. Były tutaj stare płyty zniszczone, z których wystawały już pręty. Teraz, jak widzimy, mamy nawierzchnię asfaltową.
Jazda po niej kiedyś była wyzwaniem. Teraz jest już tak, jak być powinno. Remont kończy niekomfortową sytuację mieszkańców i pozwoli im cieszyć się z nowej drogi na równi z mieszkańcami innych osiedli. Ulica Bolesława Śmiałego jest mało uczęszczana, ale ważna dla mieszkańców osiedla Piastów, bo korzystają z niej codziennie.
Myślę, że każda droga dla każdego mieszkańca jest ważna, prawda? Na tej drodze, przy której mieszka, jest najważniejsza. Na osiedlu Piastów jest to pierwsza inwestycja, którą wykonujemy podczas tej kadencji, natomiast nie ostatnia. Jest to jedno z najstarszych osiedli w Tarnobrzegu, a przez wiele lat niestety zaniedbane.